Pozostajemy w tematyce uprawnień rodzicielskich, bo dwa ostatnie odcinki o kadrach i płacach z pasją TV uznaliście za bardzo atrakcyjne. Dziś opowiem o tym, jakie uprawnienia przysługują pracownikowi w związku z wychowywaniem dziecka i jednoczesnym pozostawaniem aktywnie w stosunku pracy. Zostań ze mną, a już za chwilę opowiem Ci o 2 dniach z tytułu opieki nad dzieckiem oraz uprawnieniach przysługujących rodzicom wychowującym dzieci w wieku do lat 4. Ja się nazywam Monika Smulewicz i pomagam specjalistom w osiągnięciu mistrzostwa zawodowego, a pracodawcom i przedsiębiorcom zapewniam spokojny sen. Pracownik, który wychowuje dziecko w wieku do lat 14, ma prawo do 2 dni lub 16 godzin z tytułu opieki nad dzieckiem. Uprawnienie to przysługuje obojgu rodzicom. Może z niego skorzystać albo mama, albo tata. Mogą skorzystać również z tego uprawnienia opiekunowie prawni, którzy jednocześnie są pracownikami. Uprawnienie to będzie przysługiwało albo jednemu, albo drugiemu z rodziców, ale uprawnieniem tym rodzice również mogą się ze sobą podzielić. Uprawnienie do 2 dni lub 16 godzin z tytułu opieki nad dzieckiem przysługuje pracownikowi pełniącemu funkcję rodzicielską niezależnie od ilości dzieci, czyli się nie potęguje, nie mnoży i nie pierwiastkuje w zależności od ilości dzieci. Czy masz jedno dziecko, dwoje czy troje, czy może czworo i więcej, jesteś dla mnie wtedy wielkim bohaterem. Jeśli potrafisz łączyć funkcję rodzicielską z aktywną pracą, to niestety, ale nie przysługuje Ci z tego tytułu nic więcej, przysługują Ci nadal 2 dni lub 16 godzin. O tym, czy pracownik skorzysta z urlopu, czy też zwolnienia z tytułu opieki nad dzieckiem w dniach czy w godzinach, będzie decydował pierwszy wniosek złożony przez pracownika. Ma to bardzo istotne znaczenie. Otóż jeżeli pracownik pierwszy wniosek złoży na 2 dni, czy też na 1 dzień z tytułu opieki nad dzieckiem, to będzie korzystał z tego uprawnienia w dniach. Jeśli pierwszy wniosek złoży w wymiarze godzinowym, czyli poprosi na przykład o 2 godziny zwolnienia z tytułu opieki nad dzieckiem, to kolejną część tego uprawnienia będzie wykorzystywał również w godzinach. Dla pracownika zatrudnionego w pełnym wymiarze czasu pracy w podstawowym systemie czasu pracy po 8 godzin jest to właściwie bez różnicy, jest to obojętne. Natomiast w odniesieniu do pracownika, który wykonuje pracę w równoważnym systemie czasu pracy lub w niższym wymiarze czasu pracy będzie to już miało bardzo istotne znaczenie. Otóż uprawnienie do 2 dni z tytułu opieki nad dzieckiem nie będzie się w żaden sposób skalowało w sytuacji, gdy pracownik zatrudniony jest w niepełnym wymiarze czasu pracy. Natomiast gdy pracownik zdecyduje się na wykorzystanie zwolnienia z tytułu opieki nad dzieckiem w wymiarze godzinowym, czyli w wymiarze 16 godzin, to te 16 godzin będzie ulegało proporcjonalnemu przeliczeniu do wymiaru czasu pracy, w jakim zatrudniony jest pracownik. I tak pracownik zatrudniony na pół etatu będzie miał nie 16, a 8 godzin z tego zwolnienia. Jaka jest różnica? I już wyjaśniam. Otóż, jeżeli ten sam pracownik zatrudniony na pół etatu będzie korzystał ze zwolnienia z tytułu opieki nad dzieckiem w wariancie dni, to będzie miał do wykorzystania swoje 2 dni robocze, czyli swoje 2 robocze dniówki. Jeśli zdecyduje się w taki sposób korzystać i pracuje na przykład po 4 godziny dziennie, to taki pracownik będzie mógł wykorzystać 2 razy po 4 godziny. Ale jeśli pracuje na pół etatu 2 dni w tygodniu przez 8 godzin i 1 dzień w tygodniu przez 4 godziny, to wykorzystując to zwolnienie z tytułu opieki nad dzieckiem w tych dniach, kiedy ma zaplanowane 8 godzin pracy, wykorzysta jedno uprawnienie i jedno zwolnienie w wymiarze godzinowym i korzystając z kolejnego dnia dokładnie tak samo skorzysta z jednego dnia, czyli to uprawnienie będzie miał już w całości skonsumowane. Jeśli jednak pracownik zdecyduje się na wykorzystanie tego zwolnienia z tytułu opieki nad dzieckiem w wariancie godzinowym, to będziemy mu zdejmowali to uprawnienie w godzinach, czyli jeżeli zatrudniony jest na pół etatu, to ma prawo do 1/2 z podstawowego wymiaru 16, czyli do 8 godzin. Gdyby pracował w 8-godzinnej dniówce, to wykorzystując jednego dnia te 8 godzin już skonsumuje całe przysługujące mu uprawnienie. Tak, wiem, jest to dość skomplikowane, ale bardzo ważne, bo wszystko zależy od tego właśnie, w jaki sposób pracownik jest zatrudniony. Ale powrócę na chwilę do pracownika zatrudnionego w pełnym wymiarze czasu pracy i tu również przedstawię Ci różnicę, w jaki sposób będzie kształtowało się wykorzystanie przez pracownika tego uprawnienia, jeżeli zdecyduje się na wariant w dniach lub na wariant w godzinach. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy pracownika zatrudnionego w równoważnym systemie czasu pracy, który pracuje po 12 godzin. Jeśli pracownik zdecyduje się korzystać z tego uprawnienia w wariancie dniowym, to będzie miał do wykorzystania dwie swoje robocze dniówki, czyli 2 dni pełne robocze Zaplanowane zgodnie z rozkładem czasu pracy po 12 godzin. Jeśli zdecydowałby się pierwszy wniosek złożyć w wariancie godzinowym, czyli na przykład z jakiegoś powodu potrzebowałby tylko 2 godzin zwolnienia z tytułu opieki nad dzieckiem, to pozostaje mu już z puli 16 godzin tylko 14 godzin i będzie te 14 godzin wykorzystywał w wymiarze godzinowym. Będzie więc mógł skorzystać z całej swojej dniówki 12-godzinnej. Wtedy z 16 godzin już zdjęliśmy mu 2 godziny, zdejmiemy kolejne 12 godzin i do wykorzystania w takim przypadku pracownikowi pozostaną już tylko 2 godziny. Jest to bardzo ważne, aby mieć świadomość tego, w jaki sposób to, jak chcemy wykorzystać zwolnienie z tytułu opieki nad dzieckiem, wpływa na to, ile będziemy mogli faktycznie tego zwolnienia z tytułu opieki nad dzieckiem wykorzystać. Mam nadzieję, że jest już to dla Ciebie jasne. Kolejnym uprawnieniem związanym ze sprawowaniem funkcji rodzicielskim jest uprawnienie, które przysługuje pracownikom wychowującym dzieci w wieku do lat 4. Otóż pracownik czy też pracownica wychowująca dziecko w wieku do lat 4 ma prawo skorzystać z uprawnienia, które nie jest takim uprawnieniem bezwzględnie obowiązującym, ale jest uprawnieniem fakultatywnym, do którego pracownik ma prawo po złożeniu właściwego oświadczenia, i pracownik, który wychowuje dziecko w wieku do lat 4, ma prawo skorzystać z przywileju niewykonywania pracy w systemach czasu pracy przewidujących pracę ponad 8 godzin na dobę, czyli wszystkie systemy równoważne w tym przypadku odpadają. Czyli to jest jakby jedno uprawnienie. Drugie uprawnienie, do jakiego pracownik będzie miał prawo i może z niego fakultatywnie skorzystać, to jest uprawnienie, aby nie pracować w porze nocnej oraz nie wykonywać pracy w godzinach nadliczbowych, jeśli wychowuje dziecko w wieku do lat 4. I kolejnym uprawnieniem, do którego uprawniony jest pracownik wychowujący dziecko w wieku do lat 4, na podstawie złożonego oświadczenia, jest zakaz wyjazdu w podróże służbowe. Oczywiście pracownik, który wychowuje dziecko w wieku do lat 4 i nie chce skorzystać z tych uprawnień, może zarówno pracować ponad 8 godzin, jak i w porze nocnej, w godzinach nadliczbowych i być delegowany poza stałe miejsce zamieszkania, czyli wyjeżdżać w tak zwane podróże służbowe. Jeśli jednak zdecyduje się na wykorzystanie tego uprawnienia, pracodawca do momentu ukończenia przez dziecko czwartego roku życia nie będzie mógł zlecać mu pracy w systemach ponad 8 godzin, w godzinach nadliczbowych, w porze nocnej oraz delegować poza stałe miejsce zamieszkania. Mam nadzieję, że teraz już doskonale znasz uprawnienia związane z rodzicielstwem. Czy jesteś specjalistą do spraw kadr i płac, czy po prostu jesteś pracownikiem i interesują Cię te uprawnienia. Koniecznie daj kciuk w górę, jeśli uważasz, że materiał, który dla Ciebie przygotowałam, jest atrakcyjny. Udostępnij go koniecznie na swojej tablicy, jeśli uznasz, że może się przydać Twoim znajomym pracownikom. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat uprawnień rodzicielskich oraz uprawnień związanych z tytułu choroby i macierzyństwa, zapraszam Cię serdecznie do lektury mojej książki, którą napisałam wspólnie z Agnieszką Wszystko, co musisz wiedzieć o świadczeniach z tytułu choroby i macierzyństwa. A już wkrótce startuje kolejna edycja kursu online Zasiłki w 31-dniowym wyzwaniu. Wszystko, co musisz wiedzieć o świadczeniach z tytułu choroby i macierzyństwa. Przeprowadzę Cię przez tajniki ustalania uprawnień związanych z chorobą, macierzyństwem, rodzicielstwem, z tajnikami ustalania podstawy wymiaru zasiłku chorobowego oraz ustalania właściwej wysokości zasiłków chorobowych, a to jest naprawdę wyższa szkoła jazdy, jeśli chodzi o zadania specjalisty do spraw kadr i płac. Obiecuję, że w 31 dni osiągniesz mistrzostwo w tym zakresie. Chcesz wiedzieć więcej? Zapraszam Cię na mój blog monikasmulewicz.pl. Tam w zakładce Akademia wszystkie informacje dotyczące wyzwania zasiłkowego. Dziękuję Ci serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku o kadrach i płacach z pasją TV.